Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeśli, <clears throat> jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go prosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie. Wy jesteście przyjaciółmi moimi. Nie nazywam was sługami, nazywam was przyjaciółmi. Spoglądając na dzisiejszą Ewangelię w kontekście tej liturgii chrzcielnej, możemy zobaczyć pewien szczególny sposób, w jaki traktuje nas Pan Jezus. On wybiera nas. I można powiedzieć, że fundamentem tego wybrania jest sakrament Chrztu Świętego, w liturgii którego będziemy za chwilę uczestniczyli. Wybiera nas, powołuje, chce przebywać z nami, przeżywać z nami pewną relację. Relację przyjaźni. Relację, która jest oparta na miłości, na zaufaniu, na zawierzeniu sobie nawzajem.
To jest sposób, w który postrzega nas Pan Jezus. On chce być naszym przyjacielem. Ale myślę, że każdy z nas zdaje sobie też sprawę z tego, że przyjaźń to jest relacja wzajemna. To nigdy nie jest jednostronne. Przyjaźń to jest coś, czym obdarzamy siebie nawzajem w tej pięknej relacji, spotkaniu dwóch osób. I w tej relacji przyjaźni, o której mówi Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, kiedy powtarza, że nazywa nas przyjaciółmi, też chodzi o wzajemność. On wychodzi z inicjatywą, my mamy odpowiadać. Jesteśmy do tego zaproszeni. Moi drodzy, i dzisiaj, kiedy gromadzimy się na tej liturgii chrzcielnej, kiedy za chwileczkę nasz mały kolega Franek zostanie poprzez Chrzest Święty włączony w tę rzeczywistość przyjaźni z Chrystusem, stajemy na progu pięknego wydarzenia. Ale ponieważ no, nie ma się co tutaj czarować, Franek jeszcze dużo z tego nie wie, co się dzieje wokół niego. Co najwyżej głośnym lamentem poniesie się po kościele moment, kiedy woda chrzcielna dotknie jego głowy, jeśli mu temperatura nie spasuje. To w rękach rodziców i chrzestnych Pan Bóg składa poważne, istotne zadanie. Zobaczcie, kiedy Pan Jezus mówi o tej przyjaźni, zwraca uwagę, że mamy Go miłować tak, mamy się nawzajem miłować tak, jak On nas umiłował. I teraz, aby ta przyjaźń z Jezusem w wypadku Franka zaistniała, to rolą rodziców jest przede wszystkim na początek powiedzieć mu o tej miłości, którą Pan Jezus go obdarza. Wy, drodzy rodzice, jesteście tymi, którzy mu o tej miłości mają opowiedzieć jako pierwsi. Potem o tej miłości w waszym życiu macie też zaświadczyć tym, jak żyjecie. Bo na samych słowach się to nie musi opierać. To musi wynikać z waszego życia. To musi być wasze świadectwo wobec waszego dziecka. Wy macie też w jakiś sposób podprowadzić wasze dziecko do tego spotkania z Panem Jezusem, które pozwoli jemu zaprzyjaźnić się z Jezusem. To też jest wasze zadanie, to też jest wasza rola. Przyprowadzić Franka do Pana Jezusa, aby mogli wejść w tą relację przyjaźni, zaufania, miłości do siebie nawzajem. I owszem, Pan Jezus już go umiłował, ale on musi się tego nauczyć. Bo tak naprawdę Franek dopiero się będzie uczył, co to znaczy kochać, co to znaczy obdarowywać kogoś miłością i przyjaźnią.
I w dużej mierze to wy go macie tego nauczyć. Więcej, Franek ma chrzestnych. Oni są szczególnie w Kościele obdarzeni zadaniem, takim podwójnym znowu. Jednym wobec Franka. Słuchajcie, ja wam to powiem wprost i po imieniu. Wy nie jesteście od tego, żeby stać się sponsorami najfajniejszych prezentów. Nie musi od was dostać laptopa, nie musi od was dostać iPhone'a, nie musi od was dostać nawet tego przysłowiowego rowera na komunie. On ma dostać od was świadectwo waszej pięknej wiary. Wszystko inne jest o wiele mniej ważne. Jeśli kiedykolwiek tych dwoje, czyli jego rodzice, spróbują was sprowadzić do roli takich sponsorów, wymigajcie się. To nie jest wasze zadanie. Więcej powiem. Wy też macie zadanie względem nich. Bo wy poręczacie, że rodzice Franka będą realizowali te zobowiązania, które przed chwilą wypowiedzieli, kiedy pytałem, czy jesteście świadomi tego obowiązku, aby wychować go w wierze, tak jak aby umiłowało Boga i Chrystusa, nie? Odpowiadali, odpowiadali, że chcą, że, że są świadomi tego obowiązku. Ale to nie ja będę za nimi chodził, tylko do was należy przypilnowanie tej, tego, żeby oni to zrealizowali. I być może, zwłaszcza na pierwszym etapie życia, będziecie musieli częściej ich upominać niż jego. Wobec nich być świadkami wiary, a nie wobec niego. Ich trzeba będzie być może pogonić do tego, żeby się więcej modlili, bardziej modlili, żeby nie zapominali o tym, co tu dzisiaj mówią. Tak, to też jest rola chrzestnego. I wy się tego nie macie prawa bać. Więcej, jeśli by próbowali was się migać, przyjdźcie do mnie, ja przypomnę, dam im nagranie albo cokolwiek, żeby usłyszeli, że ja to powiedziałem publicznie w kościele. Zobowiązujecie się dzisiaj do wielkiego zadania. Poprzez chrzest włączacie Franka w życie Kościoła i w życie Pana Jezusa. I teraz tak musicie postępować względem Niego, aby ten chrzest nie pozostał tylko faktem, który się gdzieś zapisze w księgach, ale żeby miał znaczenie dla jego życia.